Cześć, witajcie na Polityce TV. Dzisiejszy odcinek jest na temat Trzeciej Drogi, która oficjalnie się rozpadła. Projekt PSL-u i Polski 2050 Szymona Hołowni się zakończył, bo oczywiście miał się zakończyć tak właśnie po 4 wyborach i tak się stało. Więc za niedługo omówię całą historię Trzeciej Drogi, ale zanim to przejdźmy do komentarza Szymona Hołowni na to, że PSL opuścił projekt koalicji. Decyzję Rady Naczelnej naszego koalicjanta PSL-u o faktycznym zakończeniu projektu Trzeciej Drogi przyjmujemy ze zrozumieniem i wdzięcznością. Zrozumieniem, bo umawialiśmy się na serię 4 wyborów, wdzięcznością, bo obustronnie dotrzymaliśmy wzajemnych obowiązań, a lojalności i zaufanie do polityków to fundamentalna rzecz. Rada Krajowa Polski 2050 zwołana została na 28 czerwca i jeszcze raz potwierdzimy na niej naszą determinację do konstytucji współpracy z naszymi partnerami w walce o odkwetowanie spółek Skarbu Państwa, publiczne media, tanie i dostępne mieszkania, bezpieczeństwo cyfrowe naszych dzieci. W odnowionym rządzie koalicji 15 października będziemy rzecznikami odważnego rozwoju. A perspektywa samodzielnego startu w kolejnych wyborach daje nam dziś poczucie szczerej politycznej radości. To był komentarz aktualnego marszałka Sejmu z Platformy X. A teraz krótka historia tej partii. Może nie krótka, ale krótka. A więc tak, zacznijmy jakby jak wyglądała historia tej partii. 27 kwietnia 2023 roku zbliżają się wybory do Sejmu i Senatu. Wybory parlamentarne to najlepszy czas, aby założyć koalicję, patrząc na to, że PSL miał podobne poglądy do Polski 2050, ale razem mieli wspólny cel. Chcieli obalić rządy Prawa i Sprawiedliwości. PSL nie miał dobrych wyników, bo w wyborach prezydenckich 2020 Władysław Kosiniak Kamysz zdobył 2%, a Szymon Hołownia 14%, praktycznie 14%, niecałe 14%. A więc taka powstała koalicja, mieli swoje 12 punktów Trzeciej Drogi, które chcecie, możecie sobie zobaczyć, ale ja nie będę jakoś o nich rozmawiał. Przejdźmy do tego, że kampania Trzeciej Drogi nie była, byli naprawdę dobrzy, zbierali sporo ludzi na swoich spotkaniach, ale w sondażach na pierwszym miejscu był PiS, na drugim KO, a na trzecim Konfederacja. Konfederacja była wyżej od nich. Konfederacja miała około 15% w sondażach, a PSL z Polską 2050 zajmowali czwarte miejsce, ale w październiku, 15 października, jeszcze w polach, później oczywiście jeszcze W oficjalnych wynikach w PKW pierwsze miejsce zajął PiS, ale nie wygrał wyborów. Na drugim miejscu KO, a na trzecim nie Konfederacja, tylko Trzecia Droga z wynikiem 15%, czyli tyle, ile miała mieć Konfederacja. Na czwartym Lewica, na piątym Konfederacja z wynikiem 7%, czyli wielkim ośmieszeniem dla tej partii, ale to się jeszcze zmieni, więc tak. Tak wyglądały pierwsze wybory Trzeciej Drogi, które można uznać za udane. Bardzo udane, bo dały koalicję, dały wicepremiera, dali dużo ministrów, dostaliśmy dzięki temu, jakby oni dostali dzięki temu swojego wicepremiera, więc dla nich się to naprawdę opłacały te wybory. 13 grudnia, czyli to kolejny, 13 grudnia 2023, kolejny punkt tej jako koalicji, która aktualnie się rozpadła. 13 grudnia Koalicja Obywatelska, Lewica i Polska 2050 wraz z PSL-em podpisali koalicję. Szymon Hołownia stał się marszałkiem Sejmu, a Władysław Kosiniak Kamysz wicepremierem. A sama koalicja Trzeciej Drogi miała 65 posłów, więc to jest naprawdę dobry wynik, naprawdę dobry wynik, bo patrząc na to, to 65, o to jest takie, jakby to powiedzieć, może 3 PiSy, 2 PiSy, takie coś w takim stylu, więc naprawdę dobry wynik zdobyła ta koalicja, bo to były jej pierwsze wybory. A teraz właściwie już takie wybory nadchodziły takie mało jakby znaczące, tak właściwie, ale jednak które mogły być ostatnimi dobrymi wyborami tej oto koalicji Trzeciej Drogi. To były Trzecia Droga w samorządowych wyborach w 2024 roku, które były w kwietniu 2024, czyli jakiś rok temu one były, około rok i 2 miesiące gdzieś około. Wyniki w Sejm, w tych jakby do samorządu nie były złe, bo wyniki w wyborach do sejmiku, bo tam było kilka tych wyborów jakby w jednym wyborach, więc wyniki w wyborach do sejmików województw to było aż 14,25% i 80 mandatów i ogólnie trzecie miejsce w wyborach do sejmików województw. Wyniki w wyborach do rad powiatów to było 12,30% i 716 mandatów i trzecie miejsce. Ogólnie koalicja Polski 2050 i Polskiego Stronnictwa Ludowego była naprawdę mocna, zajmowała około trzecie miejsce. Później były wyniki w wyborach wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. One już były słabe, bo miały tylko 2,50%, około to taki wynik jak Władysława Kosiniaka-Kamysza w 2020 roku i 16 mandatów. Trzecia Droga wypadła dobrze, Ale patrząc na to, że w wynikach do sejmików zdobyli 3 miliony głosów, a następne wybory w czerwcu tego samego roku nic się nie mogło stać. 3 miliony głosów. To były wyniki, które dostali w tym swoim największym wyniku, czyli w wynikach do wyborów do sejmików województw. Ale to się jeszcze zmieni, bo to, co teraz się stanie, to już nie będzie. Więc tak, 2024 rok. Wybory do Europarlamentu miały niewysoką frekwencję, ale miały. Wybory wygrała Koalicja Obywatelska. Już dawno Koalicja Obywatelska nie wygrywała, ale wygrała. Na drugim miejscu był PiS, na trzecim Konfederacja, która jeszcze niedawno w tamtych wyborach do samorządu miała czwarte, piąte, a nawet siódme miejsce czasami, z wynikiem 12%, a na czwartym miejscu Trzecia Droga z wynikiem 6% i tylko trzema eurodeputowanymi. Już było źle, ale będzie jeszcze gorzej. A tymi eurodeputowanymi byli Krzysztof Hetman, Adam Jarubas i Michał Kobosko. To jest tylko trzech posłów do Europarlamentu. To jest naprawdę słaby wynik, patrząc na to, że jeszcze 2 miesiące wcześniej miała takie dosyć duże wyniki Trzecia Droga. Co to sprawiło? Co sprawiło to, że już coraz więcej jakby trwał rząd Donalda Tuska, który nie za bardzo co robił. Sam marszałek Sejmu się ośmieszał takimi wypowiedziami, jak na przykład Putina wgnieciemy w ziemię. To było to, co teraz mu cały czas wypominano. I ogólnie działo się tak, że już była coraz gorzej, bo teraz ludzie woleli zagłosować na silną Konfederację, która miała wygrać, która miała jakby doprowadzić do tego, że będzie dobrze. No aktualnie nie wiemy, czy doprowadzą do czegokolwiek, bo aktualnie nie wiemy, czy wygrają, ale wiemy, że aktualnie są na pewno na lepszej fali niż partia Szymona Hołowni i ogólnie te partie, które miały być przyszłością Polski. A teraz przechodzimy do tych właśnie czwartych finalnych wyborów. Finalnych wyborów Szymona Hołowni i Władysława Kosiniaka-Kamysza. Ale coś nadeszło, coś jeszcze gorszego. Po długim czasie zastanawiania się, chociaż ja już wiedziałem, kto będzie, ktoś się zastanawiali ludzie, czy Władysław Kosiniak-Kamysz będzie kandydatem Trzeciej Drogi, czy to może Szymon Franciszek Hołownia. Ja wiedziałem, że to będzie Szymon Franciszek Hołownia, no nie oszukujmy się. W ostatnich swoich wyborach Władysław Kosiniak-Kamysz zdobył 2,5%, a Szymon Hołownia zdobył 14%, więc uznajmy, że nawet nie było o czym myśleć, żeby to był postawiony Władysław Kosiniak-Kamysz.
Więc tak, z Trzeciej Drogi wystartował marszałek Sejmu, jego kampania była fatalna. W sondażach zajmował czwarte miejsce, każdy myślał, że on nie wygra, ale on myślał, że wygra, był tego przekonany. Jego wiece wyborcze były dobre, ale bo dlaczego nie były dobre? Bo on odpowiadał na każdego na pytania, to na przykład tego nie mogło być u Rafała Trzaskowskiego, u Karola Nawrockiego, u Sławomira Mentzena, u tych wielkich kandydatów nie mogło tak być, żeby odpowiadać na pytania, robić długie wiece po półtorej godziny, bo po prostu nie było czasu, bo jeszcze pewnie ludzie chcieli zrobić zdjęcia i w ogóle inne rzeczy. Ale on właśnie to robił, więc ludzie mogą powiedzieć, a to dobry był, ale do niego nikt po prostu nie przychodził. Tam było, ja sam widziałem to na własne oczy, bo byłem na jego kampanii, byłem na kilku kandydatów kampanii, tam po prostu było na Szymona Hołowni było mało ludzi. Nikt nie chciał po prostu Trzeciej Drogi po tym, jak stworzyli koalicję z KO, a sami mało co robili. No i doszło do końca. Jego główny kandydat, którego nawalał, mówię o Szymona Hołowni, Szymon Hołownia nawalał na niego, to był Sławomir Mentzen. I ten jego główny kontrkandydat zdobył 15%. Mowa o Mentzenie, a sam Hołownia spadł na piąte miejsce za Grzegorzem Braunem, a jego wynik to był 4,99, co teraz jest śmienie, że to jest marszałek promocyjny. Od razu na wieczorze wyborczym Władysław Kosiniak Kamysz i Szymon Hołownia zaangażowali się w to, aby Rafał Trzaskowski wygrał w drugiej turze wyborów prezydenckich. I właściwie tu się zatrzymajmy przy temacie Rafała Trzaskowskiego, bo od razu na wieczorze wyborczym obydwaj panowie krzyczeli: Rafał, wygraj! I tak dał wszyscy chodzili, tak, Kosiniak jak i Hołownia chodzili na wiece Rafała Trzaskowskiego. No i tak, chodzili na marsz patriotów, potępiali Karola Nawrockiego, popierali Rafała Trzaskowskiego i chcieli, żeby on wygrał. Byli pewni wszyscy, że on wygra, ale to też się nie udało Trzeciej Drodze. Rafał Trzaskowski przegrał, była ciężka sytuacja. Mówiono o tym, że marszałek Sejmu już się żegna, bo Włodzimierz Czarzasty nie da się. On chce być marszałkiem, a Hołownia, jak to się sprawdzi, będzie tylko posłem, a Kosiniak ma być zmieniony ze stanowiska wicepremiera po słabych wynikach w sondażach do wyborów w 2027 roku, bo gdyby Trzecia Droga jeszcze istniała, ale już nie istnieje, to byłaby tam poza progiem wyborczym, miałaby około 5%. I końcowo, dnia 18 czerwca zakończył się dwuletni projekt Polska 2050 i trzecia i PSL. Polska 2050 wystartuje w osobno w 2027 tak samo jak Polskie Stronnictwo Ludowe. Jakie teraz jest moja opinia? Czy ten projekt był udany? Przez większość czasu tak. Ostatnie wybory, można powiedzieć, że te prezydenckie może to tak już dobiły to, że już nie będzie tej, bo mi się wydaje, że ona powinna być jeszcze ta koalicja, bo dla nich mogłoby to zrobić dobrze, żeby ta koalicja była, ale też mogłaby zrobić i źle. Więc Ciężko to powiedzieć. Zobaczymy, jak będzie w 2027, o ile wybory nie będą wcześniej. Czy Szymon Hołownia zdobędzie więcej procent, bo nie mówię o PSL-u, który raczej w ogóle po tych wyborach gdzieś się możliwe, że będzie daleko poza progiem wyborczym, daleko, bo wyniki PSL-u w ostatnich latach nie są dobre, tylko były tam dobre wyniki w PSL-u już tam w 2014 to były takie ostatnie takie porządne, jeśli nie licząc tej koalicji z Polską 2050, bo sądzę, gdyby nie Polska 2050, to wicepremierem by nie był teraz Władysław Kosiniak Kamysz, nie byłby teraz ministrem obrony narodowej. Więc tak, możemy uznać jedną rzecz, że Trzecia droga się oficjalnie skończyła. Zobaczymy, czy to będzie dobrze dla obu tych panów. Oczywiście, jak samo jak Władysław Kosiniak Kamysz, jak i Szymon Hołownia twierdzą, że będą ze sobą współpracować cały czas, tylko nie będą tworzyć koalicji. Możliwe, że jeszcze kiedyś się wróci ta koalicja Trzeciej Drogi, ale raczej nie. Ona była od razu tworzona pod wybory, żeby obalić rządy Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję za oglądanie mojego odcinka. Ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobał, bo do niego się przygotowałem i do zobaczenia.